Witam serdecznie Państwa kochani. Pojawiło się kilka pytań. Po pierwsze, skąd się wzięły nazwy pomidorów typu Iza, Smaczne D E, Wysokie D E, Laseczka, Żółte Piast, Cyplowskie oraz Smaczne P L, ewentualne Malina. Sytuacja, powiem Wam, że jest taka, że większość z tych pomidorów dostaliśmy od kogoś w prezencie po prostu, albo po prostu były smaczne, więc wzięliśmy od nich nasiona. No i tak się też pojawiły nazwy z nich wzięte, ewentualnie z sytuacji, gdzie po prostu byliśmy w gościach, no i stąd na przykład Żółty Piast. Wysokie D E wzięły nazwę, stąd one zostały nasiona kupione w Niemczech, po prostu w sklepie gdzieś tam takim ogrodniczym. Natomiast co nas zaskoczyło, jak na pomidor koktajlowe urosły nam krzaki w zeszłym roku na trzy i pół metra. Stąd nazwa Wysokie D E. Bardzo długo dawały owoce, bardzo wysoko rosły. No, tak jak mówię, krzaki porosły na trzy i pół metra. Także co nas niezmiernie ucieszyło i trochę zaskoczyło, bo nie spodziewałem się aż tak. Dodatkowe pytanie z Państwa strony pojawiło się, e, po co nam zegar, a w zasadzie zawór otwierająco, zamykający, mm, skoro mamy pompę, która już się włącza, wyłącza e, i która też jest sterowana zegarem. Sytuacja jest bardzo prosta, ponieważ e, poziom wody w beczce jest wyższy niż są same pomidory. W związku z czym nawet jeżeli pompa przestanie nam pracować, w tym momencie woda zacznie nam płynąć grawitacyjnie, jeżeli jej nie odetniemy. Nie mając tutaj żadnego zaworu, nie mając odcięcia, ten zawór, który po pierwsze otwiera nam wodę i ją podaje, po drugie mm, odcina nam ją. Ponadto nie mając specjalnej regulacji, jeżeli chodzi o ilość podawania wody, mogłem zrobić przesunięcie czasowe pomiędzy załączeniem pompy a otwarciem zaworu. Przeliczyłem sobie mniej więcej, że na ilość pomidorów, którą mam i tam, które tam są otwory porobione, jeżeli przesunę otwarcie zaworu o trzydzieści sekund, pomidor przykładowo dostanie każdy jeden około zero przecinek osiem litra wody. Czyli pompa załącza się na minutę, po trzydziestu sekundach otwiera się zawór, w tym samym czasie pracuje pompa i zawór jest otwarty przez trzydzieści sekund. W tym czasie zostaje podana woda w ilości około zero przecinek osiem litra na każdego pomidora. E, pompa się wyłącza, potem przez trzydzieści sekund grawitacyjnie spływa nam woda i zawór się zamyka, czyli przestaje być podawana woda do pomidorów.
Proste rozwiązanie, proste. Działa, działa, więc to jest najważniejsze. Jeżeli będziecie Państwo mieli jakieś wątpliwości albo pytania, to, to zapraszam. Chętnie udzielę, jeżeli będę tylko w stanie, no tak jak mówię, tutaj amatorsko bardzo wszystko działa, także jest to mój drugi rok z pomidorami, gdzie działam, także, ale mam nadzieję, że będę w stanie pomóc, być może pomóc rozwiązać jakiś problem. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia w ten wspaniałe popołudnie niedzielne i do usłyszenia, kochani.